Siemanko ludziska, z tej strony M three tzu i witam was w kolejnym teście na moim kanale. Tym razem zrobimy test w wymyślonej lidze tak zwanej skandynawskiej, na którą składa się sześć drużyn z Norwegii, pięć ze Szwecji i pięć z Danii. Zobaczymy, która okaże się być najlepsza w tym teście. Przed nami piętnaście, mam nadzieję, emocjonujących sezonów. Który klub okaże się być najlepszy, która liga zdominuje inne? Przekonajmy się o tym. Więc czas powoli przechodzić do pierwszego sezonu. Tutaj mamy układ roczny. W sezonie dwadzieścia dwa Midtjylland triumfuje, druga Kopenhaga, trzecie Bodo. Więc jak widzimy, na start jest duńska dominacja, a na samym dnie znajduje się drużyna Brøndby. No też Duńczycy w sumie. Midtjylland, drugie z rzędu mistrzostwo, czy pójdą po hat-tricka? No w sumie to podium wygląda identycznie, więc jak widać są to drużyny, które mogą przez cały czas przewodzić ligowej stawce. Viking tym razem na dnie. Zmiana na pozycji mistrza Kopenhaga, tym razem zdobywa mistrzostwo Bodo na drugim miejscu. Midtjylland rozczarowało czwarte miejsce dopiero w sezonie dwadzieścia cztery. Przejdźmy zatem na dno. Kto się tam znajdzie? Hammarby. Kopenhaga po raz drugi, więc wyrównuje wynik Midtjylland. No na razie, co by nie mówić, jest to bardzo jednostronny test. Duńczycy zgarniają wszystko i nie pozostawiają złudzeń, kto jest najlepszy. Kopenhaga trzeci raz z rzędu, Midtjylland wicemistrzem. No, na tych czołowych miejscach niewiele się zmienia. Tutaj różnica, jak widać, tylko bilansu bramkowego, tak niewiele, a jednak ile zmieniło. Tym razem Ajka na dnie. Kopenhaga w sezonie dwadzieścia siedem kolejny raz mistrzem. Cóż by nie mówić, to już się powoli robi nudne. Czy ktoś zdoła przerwać ich hegemonię? Za moment się przekonamy. Na dnie Hammarby. Nikt na razie nie jest w stanie. Malmö aż trzynaście punktów straty, podobnie jak Midtjylland. Na razie Kopenhaga niezagrożona, spokojnie cały czas triumfuje w ligowej stawce, a na dnie odnajdziemy Wikinga. Kopenhaga, co to jest za drużyna? Może i tylko punkt przewagi nad Bodo, ale jednak to jest kolejny tytuł mistrzowski, który ląduje w ich gablocie. Na ilu tytułach z rzędu się zatrzymają? Sprawdzimy Kopenhaga, no wow. Dawno nie widziałem w żadnym teście takiej dominacji i nie wiem, czy ktokolwiek będzie w stanie to powtórzyć. Na dnie Norrköping. No, Kopenhaga jest nie do zatrzymania. Sezon trzydzieści jeden również dla nich. dziewięć punktów przewagi nad Midtjylland. No, duńskie drużyny totalnie orają całą konkurencję. Ajka na dnie. Rosenborg przełamuje hegemonię Kopenhagi. Kopenhaga zatrzymała się na ośmiu mistrzostwach z rzędu, co jest niebotycznym wynikiem, ale pierwsze mistrzostwo dla drużyny z Norwegii. Midtjylland wraca na zwycięską ścieżkę. Dwunasty sezon należy do nich. Triumfowali w dwóch pierwszych, a teraz wracają na czołową lokatę. Czy utrzymają to przez dłuższy czas? Nie, bo Kopenhaga odzyskuje tytuł mistrzowski w trzynastym sezonie. Ta drużyna to jest dominator, jeśli chodzi o ten test. Potwierdzają to na każdym kroku. Midtjylland zaledwie dziewiąte, Brøndby na dnie. Kopenhaga znowu, jak widać, idą serią. Czy będzie hat-trick na sam koniec? Przekonamy się, bo przed nami jeszcze jeden, ostatni, końcowy sezon.
I w tym końcowym Midtjylland triumfuje, wyprzedzając Kopenhagę bilansem bramkowym. Tutaj wielokrotnie bilans bramkowy decydował. No i przejdźmy jeszcze na dno. Najgorszą drużyną w ostatnim sezonie jest Lillestrøm. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten test w tak zwanej wymyślonej lidze skandynawskiej. No co by nie mówić. Dominacja Kopenhagi. dziesięć mistrzostw na piętnaście sezonów. Do tego aż osiem z rzędu. Nie wiem, czy kiedykolwiek, w jakimkolwiek teście coś takiego się powtórzy, bo to jest niebotyczny wynik. Jak jest niebotyczna też dominacja Ligi Duńskiej nad pozostałymi. Na piętnaście sezonów aż czternaście razy duńskie drużyny, drużyny triumfowały. Tylko raz udało się to Norwegom w postaci Rosenborga. W jedenastym sezonie Szwedzi zero zwycięstw. To jest dopiero kompromitacja w ich wykonaniu. Ale Kopenhaga naprawdę czapki z głów, dokonali czegoś fantastycznego. I co by nie mówić, czekamy, aż ktoś powtórzy ich wynik. Chociaż jest to bardzo, ale to bardzo mało prawdopodobne. A jeśli chodzi o ten test, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!